Siedem lat minęło od momentu, kiedy otwarliśmy razem to niezwykle ważne muzeum. Muzeum upamiętniające rodzinę, która w tym miejscu żyła i która w tym miejscu zginęła, w istocie oddając życie za pomoc drugiemu człowiekowi, za pomoc swoim współobywatelom, Polakom narodowości żydowskiej, którzy na tej ziemi wraz z nimi mieszkali w czasie, kiedy przyszedł tutaj niemiecki najeźdźca, zajął tą ziemię i zaczął prowadzić swoją zaplanowaną akcję niszczenia narodu żydowskiego, jego eliminacji. Byli w tamtym czasie w naszym kraju, w Polsce, ludzie, którzy mieli niezwykłą odwagę, którzy w głęboko w sercu wpisane mieli ideały człowieczeństwa, szacunku dla życia, dla drugiego człowieka, miłości bliźniego, tak, tej chrześcijańskiej, wielkiego etosu Rzeczypospolitej, tej Rzeczypospolitej wielu narodów, którą razem przez lata po odzyskaniu przez nią niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku współtworzyli jako wolną, niepodległą, suwerenną Polskę. Przesiąknięci tymi ideałami tak głęboko, że się nie bali. Nie bali się udzielić pomocy, nie bali się udzielić schronienia, mimo potwornego zagrożenia, którego wszyscy mieli wtedy świadomość. W Polsce za pomoc Żydom pod okupacją niemiecką w czasie drugiej wojny światowej ze strony niemieckich okupantów, oprawców groziła kara śmierci.
Śmierci, nie więzienia, nie deportacji, nie jakakolwiek kara, nawet nie obóz koncentracyjny. Groziła kara śmierci. Tysiące Polaków spośród, jak szacujemy, miliona, który udzielał pomocy wówczas ukrywającym się Żydom, chroniącym się przed śmiercią, tysiące Polaków zostało w ten sposób zamordowanych. Najczęściej wraz ze swoimi żydowskimi sąsiadami, wraz ze swoimi żydowskimi, można powiedzieć, podopiecznymi, tymi, którym pomagali, tymi, których ukrywali. Stoimy przed tą ścianą pamięci, na której są tabliczki z nazwiskami. I to są rodziny tylko stąd, tylko z tego regionu, z tej ziemi, z Podkarpacia. To świadectwo tego, jakie były wówczas dni i jak wiele na obszarze okupowanych wówczas polskich ziem było ludzi, którzy umieli zachować się przyzwoicie, których miłość bliźniego, wartości chrześcijańskie, etyka i zwykła miłość bliźniego były silniejsze nawet niż strach przed śmiercią. Nie tylko własną, ale i własnej rodziny.
Tegoroczne wspomnienie bohaterskiej rodziny Ulmów, która dwudziestego czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku została bestialsko zamordowana przez niemieckiego okupanta, ma swoje szczególne znaczenie wobec zbliżającej się beatyfikacji czcigodnych sług Bożych. Państwo polskie z inicjatywy prezydenta Rzeczpospolitej postanowiło uhonorować wszystkich Polaków, którzy przeciwstawiając się barbarzyństwu i chorej ideologii, ratowali z narażeniem życia swoich współbraci. Symbolem ich wszystkich stała się historia rodziny z Markowej, Józefa i Wiktorii Ulmów z dziećmi.
Obchody Narodowego Dnia Pamięci Polaków ratujących Żydów mają wyjątkowy wydźwięk na Podkarpaciu, które w swoich staraniach na rzecz kultury i pamięci i prawdy historycznej podjęło się dzieła kultywowania Polaków ratujących Żydów w okresie drugiej wojny światowej, budując muzeum imieniem rodziny Ulmów w Markowej i pamiętając tym samym o wielu podobnych bohaterach. Dowodem tego jest dzisiejsze odsłonięcie kolejnych tabliczek z nazwiskami ratujących, których chwalebna i zagrożona karą śmierci postawa jest godna uhonorowania i popularyzacji.
Miłość Boga zakłada miłość człowieka, a miłość bliźniego jest związana z miłością do Pana Boga. A naszym zadaniem jest odkrycie tej prawdy i troska o to, by była ona wprowadzana w życie. Przypominamy sobie to prawo tu w niezwykłym miejscu, patrząc właśnie na mezuzę i na muzeum, na to miejsce, które jest poświęcone ludziom, którzy przykazanie miłości praktykowali w sposób heroiczny. Wśród nich wspominamy tych, którzy ratowali bliźnich z narażeniem swego życia, a w sposób szczególny w bieżącym roku uobecniamy tu czcigodne sługi Boże Józefa i Wiktorię Ulmów wraz z siedmiorgiem ich dzieci.
Dzisiejsze wydarzenie odbywa się w symbolicznym czasie i miejscu. Tutaj, na skrawku podkarpackiej ziemi, w Markowej, miejscu śmierci bohaterskiej rodziny Ulmów, bestialsko zamordowanej przez Niemców dwudziestego czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, obchodzimy Narodowy Dzień Pamięci Polaków ratujących Żydów pod okupacją niemiecką. Tegoroczne uroczystości, celebrowane w roku zapowiedzianej przez Ojca Świętego Franciszka beatyfikacji rodziny z Markowej, odbywające się jednocześnie w cieniu wciąż toczącej się wojny na Ukrainie, niezmiennie porażającej okrucieństwem rosyjskich zbrodni i ofiarą niewinnych, mają wymiar szczególny. Stają się wyrazem głębokiej refleksji nad istotą człowieczeństwa, w którą wpisane jest zobowiązanie do przeciwstawiania się nienawiści i solidarna postawa wobec zła, jakiej musi dziś sprostać cały zachodni świat.